Cześć moi drodzy. Zobaczcie. Idąc taką leśną ścieżką tamtędy, w tamtym kierunku, kieruję się do Radiowego Ośrodka Nadawczego Leszczynka pod Warszawą. Ale mi się język pląta. I zobaczcie, taki oto po drodze opuszczony budyneczek. Nie mam pojęcia kompletnie, co to jest, ale dusza eksploratora nie pozwala mi przejść obojętnie. Więc może poświęcimy 5-10 minut, żeby pochodzić po ruinach. Kompletnie nie mam pojęcia, co to jest. Nie przypuszczam, żeby to było coś ciekawego. No ale wiecie. O, zobaczcie, jaki ładny korytarz. Ładny, nie? Robi wrażenie. Gdybym nie wszedł, to nie byłbym sobą. Także nic wam nie opowiem. Ciasno tutaj strasznie. Kibelek. Nie mam pojęcia. Piwnica? Uuu. Lubicie piwnicę? Bo ja bardzo. No to zaczniemy od piwnicy. Strome schody. Niski strop. Śmierdzi jakąś taką pleśnią czy czymś. Wow. Ale tu jest zimno. I pełno wody. Nie wiem, czy widzicie. Nie. Nie będę się tam dalej pchał, bo nie wiem, jak tam jest głęboko. Nic nie widać pod tym mułem. A nie chciałbym wpaść, może z drugiej strony będzie wejście. Bo ta piwnica, widzę, ciągnie się przez całą długość budynku.
Więc zobaczymy z drugiej strony. A później zobaczycie to, co jest z moim celem dzisiaj. Z którego tu mamy roku? Jest tu jakaś data? 12 maj. Tyle. Nie widzę żadnej daty. No dobra, trudno. Tak to czasami jest, nie? Że idziecie do jednego miejsca i przypadkowo natrafiacie na jakiś opuszczony budynek, który nie wiadomo czym był. Na razie ciężko zgadnąć. Taki dość spory, ładnie zrobiony. Może 50 metrów od bramy, za którą prowadzi droga leśna wprost do Radiowego Ośrodka Nadawczego Leszczynka. Więc nie wiem, może uda mi się później znaleźć jakieś info na temat tego miejsca. Na razie typowy pustostan. O, pentagram. Jakieś takie... Okej. Ciekawe, nie? Jak ktoś jakimś cudem ogląda, albo oznaczcie w tym filmie. O, to jest dobry pomysł. Mogę wysłać lokalizację dla osoby, która zajmuje się badaniem zjawisk paranormalnych. Nie wiem, może DJ Palasite, może Setu. Co to było? Co to było? Może Polish Paranormal TV? Albo inni tacy, którzy się zajmują. Tutaj by była idealna sesja. Mówię wam. To taka luźna propozycja. No, powiem wam, że robi wrażenie. Nie wiem, czy zaraz nie będzie padać deszcz, jak się zawiesi. O, trzy szóstki. No, jeszcze jestem ciekaw.
Co to jest za miejsce? Oczywiście kible potłuczone. No, wieczorkiem można by się tutaj, nie powiem, że trochę stracha najeść. Ale jednopiętrowy budynek, w sensie parterowy tylko. Więc mamy go zwiedzonego. Ile mówiłem? No, 5-10 minut. Nic specjalnego. Ale był po drodze. No, ciekawe, co się tutaj odprawiało, naprawdę. Jestem ciekaw, może sobie wygoogluję to miejsce i zobaczymy. A teraz ja wychodzę i kieruję się powoli do mojego głównego celu podróży. Jakim wiecie co jest? Bo prawie język złamałem. Obiekt podobno spory. Nie wiem, ile czasu zajmie mi jego zwiedzenie. No ale zobaczymy. Widzicie? Tędy szedłem. Patrzę. Coś takiego. Żal było nie zajrzeć. Nie było źle, nie było fajnie. Nawet nie wiem, czy wrzucę to na YouTube'a. Dobra. Widzicie, tam jest brama. Tam zaparkowałem. I podobno tam mam iść. Także trzymajcie kciuki. Do zobaczenia. Cześć.